Witajcie! Wyspa to fragment lądu otoczony ze wszystkich stron wodą. W takich miejscach na planecie życie zawsze toczy się nieco inaczej ze względu na całkowitą izolację od kontynentów, co czyni wyspy prawdziwym źródłem nieznanego. Do tej pory nikt nie wie dokładnie, ile wysp znajduje się na naszej planecie, ale najprawdopodobniej to ponad milion, włączając w tę liczbę nawet najmniejsze skrawki lądu, ale także te duże obszary niczym Grenlandia. Nie przeszkadza to jednak romantykom, podróżnikom i po prostu poszukiwaczom przygód wyruszyć w poszukiwaniach nieznanego. Nasze dzisiejsze wideo dotyczy archipelagu Chatham, który składa się z 10 wysp rozrzuconych na wodzie w promieniu 60 km. Największe z nich to wyspy Chatham i Pitt. Reszta to maleńkie fragmenty lądu, na których zupełnie nie ma życia ludzkiego. Tak naprawdę nawet na największych z tych wysp zaludnienie nie ma dużej gęstości. Najwięcej ludzi zamieszkuje wyspę Chatham, około 600 osób. Kolejnych 30 żyje na wyspie Pitt. To cała populacja. Od 1842 roku archipelag Chatham stanowi część Nowej Zelandii jako najbardziej wysunięta na wschód część kraju i to właśnie tam, a nie w Gisborne, najpierw wschodzi słońce. W Chatham dzieje się to 45 minut wcześniej. Wyspy archipelagu nie należą do żadnego regionu ani okręgu Nowej Zelandii, lecz stanowią odrębne terytorium i są zarządzane przez lokalną administrację, której uprawnienia przypominają uprawnienia innych jednolitych władz Nowej Zelandii. Klimat na archipelagu trudno zaliczyć do przyjemnych, bywa głównie deszczowo, wietrznie, a temperatura rzadko przekracza 20 stopni, lecz jednocześnie nie spada poniżej zera. Śnieg pada tam raz na kilkadziesiąt lat. Nawet czas na archipelagu płynie w szczególny sposób. Mówiąc dokładniej, trudno ustalić, jak ustawić zegar, bo lokalna strefa czasowa wyprzedza czas nowozelandzki o 45 minut. Przyzwyczailiśmy się, że czas w różnych regionach przelicza się na godziny, jednak Chatham to jedno z tych terytoriów na świecie, gdzie uniwersalny czas według pełnych godzin trzeba jeszcze przesunąć o 45 minut. Oprócz Chatham dzieje się tak również w Nepalu i kilku osadach w południowej Australii. Historia Chatham również okazuje się fascynująca. Uważa się, że imigranci z Eurazji zaczęli eksplorować Polinezję około VII wieku naszej ery, znacznie później niż inne regiony planety. Omijając Filipiny, Melanezję, Fidżi i Samoa, zdesperowani zdobywcy oceanu na swoich zwinnych łodziach w IX wieku dotarli do Nowej Zelandii, którą nazwali krainą długiej białej chmury. Ludzie, którzy według wersji polinezyjskiej jako pierwsi postawili stopę na tych rozległych ziemiach, nazywali siebie Maorysami, co dosłownie oznaczało normalnych lub zwykłych ludzi.
Na przełomie XV i XVI wieku na archipelago Chatham pojawili się Maorysi z Wyspy Południowej, którzy poszukiwali nowych ziem do zamieszkania, aby uniknąć walki o zasoby na dotychczasowych obszarach. Osadników spotkała plejada ptaków, od gołębi i papug po albatrosy czy łabędzie. Obrazu dopełniała obfitość zwierząt morskich, w tym także ryb. Roślinność była mieszanką lasów, krzewów, nieużytków oraz bagien. Ze względu na specyfikę lokalnego klimatu, ludzie nie mogli uprawiać większości znanych wówczas roślin, dlatego praktycznie jedynym źródłem pożywienia były właśnie ptaki i stworzenia morskie. Dość szybko niegdyś bogate rezerwy tego typu znacznie się zmniejszyły. By przetrwać, wyspiarze ustanowili szereg zasad mających na celu zachowanie naturalnej populacji zwierząt. W szczególności zakazano polowań na samice i młode foki. Jaja piskląt ptaków morskich wolno było zbierać tylko przez określony czas i regulowano ich liczbę. Ponadto tubylcy próbowali to monitorować. Aby zapobiec nadmiernemu wzrostowi populacji, stosowano okrutne metody, jak na dzisiejsze standardy. Dla przykładu była to kastracja małych chłopców. Ludność, która osiedliła się na archipelagu Chatham, z biegiem lat bardzo różniła się od Maorysów. W rzeczywistości tak pojawił się też nowy lud, zwany Moriori. W pewnym momencie ich przywódca, Nunuku Whenua, postanowił surowo zakazać konfliktów zbrojnych i kanibalizmu. Tak też mieszkańcy Chatham stali się pacyfistami przyzwyczajonymi do rozwiązywania sporów za pomocą bezpiecznych pojedynków na kije i po prostu dochodząc do porozumienia. Ideologia pacyfistyczna, a nie przemoc, zapobiegła katastrofalnym wojnom wewnętrznym i zapewniła pokojowy rozwój 9 plemion Moriori aż przez 24 pokolenia. Społeczeństwo oparte na tej zasadzie spotkał jednak wyjątkowo okrutny los. Tradycyjni Maorysi byli bardzo wojowniczy, a jednym z najważniejszych faktów na ich temat pozostaje praktyka rytualnego kanibalizmu, podczas którego zjadali ciała schwytanych lub zabitych wrogów. Wierzyli, że to świetny sposób na zdobycie mocy zmarłej osoby, a ich rytualny taniec przerażał wielu przeciwników. Przed przybyciem Europejczyków na tamtych ziemiach szalały wewnętrzne wojny. Cała kultura była przesiąknięta wojną i przemocą. Silni pożerali słabszych przy każdej nadarzającej się okazji. W to właśnie przerodziła się niekończąca wojna o ziemię i zasoby. Osady plemienne zamieniły się w dobrze ufortyfikowane ośrodki otoczone kilkoma rzędami pali, na których zawieszano okopcone głowy wrogów, aby zastraszać potencjalnych przeciwników. Maorysi byli nawet w stanie odeprzeć atak Imperium Brytyjskiego. Spośród wszystkich skolonizowanych rdzennych ludów tylko im udało się osiągnąć, przynajmniej formalnie, równość prawną z obywatelami brytyjskimi, co było po prostu nie do pomyślenia w całej historii kolonialnej.
Traktat Waitangi, podpisany przez przedstawicieli Wielkiej Brytanii i przywódców niektórych plemion Maorysów 6 lutego 1840 roku położył podwaliny pod utworzenie państwa znanego dziś jako Nowa Zelandia. Brytyjscy koloniści przywieźli na wyspy dwa z największych wynalazków cywilizacji zachodniej – ziemniaki oraz broń. Pierwsza rzecz, doskonale wpasowując się w lokalny klimat, umożliwiła wyżywienie większej liczby ludności i przyczyniła się do wzrostu demograficznego. Broń oraz prochy podniosły natomiast agresywność Maorysów do niespotykanego jak dotąd poziomu. Pod koniec XVIII wieku zakończyła się spokojna egzystencja Moriori. W 1791 Europejczycy przybyli już na archipelag. Podążając za nimi na wyspach zaczęli pojawiać się wielorybnicy oraz inni łowcy zwierząt morskich. Sprowadzili oni na tubylców nieznane choroby. W rezultacie co ósmy tubylec zmarł z powodu różnych dolegliwości. A to był tylko początek, bo prawdziwy koszmar dopiero czekał lud Moriori. Pomiędzy różnymi grupami plemiennymi Maorysów w celu zemsty, wzięcia niewolników, zagarnięcia ziem oraz z innych powodów wybuchły tak zwane wojny muszkietowe. W sumie w czasie konfliktu zginęło około 20 tysięcy Maorysów z ogólnej liczby 100 tysięcy. To właśnie w czasie tych wojen zasuszone głowy maoryskich wojowników z tradycyjnymi tatuażami na twarzach stały się przedmiotem dość aktywnego handlu i były chętnie kupowane w zamian za broń palną czy amunicję przez imigrantów z Europy oraz Ameryki do muzeów, a także do prywatnych kolekcji. Kilka wojowniczych plemion Maorysów wypędzonych w wyniku wojen muszkietowych na Wyspie Północnej przybyło na wyspę Chatham w 1835 roku na skradzionym brytyjskim statku Lord Rodney. Natychmiast popełnili kilka morderstw, aby zastraszyć miejscową ludność. Moriori z kolei odmówili chwycenia za broń i walki z obcymi ze względu na już zakorzenioną w ich społeczeństwie ideologię pacyfistyczną. Byli przerażeni nieznaną dotąd agresją, ale nie odważyli się zdradzić świętych ideałów swoich przodków. Ich pokojowy protest wyrażający się w odmowie pracy i posłuszeństwa jeszcze bardziej rozwścieczył Maorysów. Tak naprawdę swoją decyzją Moriori pozostawili swoje życie w rękach zaprawionych w wojnie plemion, które za rozwiązanie wielu kwestii uważali brutalne zabójstwa. Maorysi zaczęli dzielić między siebie ziemię Chatham, czyniąc to albo brutalnie zabijali Moriori, albo czynili ich niewolnikami. W momencie przybycia na archipelag Maorysów tamtejszych mieszkańców było około 1600. Po zaledwie 30 latach pozostało ich 16-krotnie mniej, czyli zaledwie około 100 osób. Ostatni rdzenny Moriori, Tommy Solomon, zakończył swoją ziemską podróż w 1933 roku. Pod koniec lat 80. postawiono mu pomnik.
Na szczęście najciemniejszy okres archipelagu należy już do przeszłości. Obecna populacja wyspy Chatham to około 800 osób. Większość z nich to przodkowie Maorysów i Europejczyków, którzy podbili tę ziemię, a zaledwie kilkadziesiąt osób z małżeństw mieszanych uważa się za potomków Moriori. Nie ma już jednak czystej krwi Moriori. Oczywiście wszyscy się tam znają, a jeśli czyjaś twarz nagle wydaje się nieznajoma, odpowiedź okazuje się prosta. To turysta. Stolicę wyspy stanowi wioska Waitangi, w której można znaleźć wszelkiego rodzaju radość cywilizacji. Dla gości zbudowano niewielki hotel położony nad brzegiem morza, istnieje tam również kilka pensjonatów. Ponadto w Waitangi działa administracja wyspy. Niedaleko budynku, który zajmuje, znajduje się skromne muzeum poświęcone historii archipelagu. Nie zabrakło też małego portu. Obok siebie znajdują się też małe domy zajmowane przez szpital i policję. Nawiasem mówiąc, prawie nie ma tam przestępczości. Trudno zrobić coś nielegalnego i nie zostać za to ukaranym, gdy wszyscy wszystko widzą. Na wyspie pracuje jeden policjant. Wszystko przez to, że wypadki drogowe jednak się zdarzają. Na wyspach nie ma transportu publicznego, ale mimo odległości udało się sprowadzić samochody i kłady. Wcześniej miejscowi poruszali się głównie konno. Głównym źródłem dochodów pozostaje przemysł rybny. Branża ta w dużej mierze zależy od warunków pogodowych. Jeśli wiatr będzie silny, statki pozostają w porcie, a ludzie muszą wziąć wolne. Jeśli pogoda się stabilizuje, nie ma znaczenia, czy to dzień powszedni, czy weekend. Należy iść do pracy. Czasem zdarza się, że rybacy siedzą w domu nawet 2-3 tygodnie. Na szczęście dzieje się też odwrotnie. Można więc zarobić pieniądze na fajną przyszłość. Wielu młodych chłopców na wyspie zaczyna od pracy na cudzej łodzi i stopniowo odkłada pieniądze na własną. Jednym z najbardziej dochodowych zajęć okazuje się łowienie raków i jeżowców. Ten rodzaj działalności wiąże się z poważnym zagrożeniem jednak dla życia i zdrowia. A to dlatego, że u wybrzeży Chatham żyją żarłacze białe, które w ostatnich latach wielokrotnie atakowały nurków. Inne powszechne zajęcie na wyspie to rolnictwo. Hoduje się tam bydło i owce, bo nie brakuje miejsca na pastwiska. Można także pracować w branży turystycznej. W Waitangi znajdują się tylko hotele i pensjonaty, ale także pub, stacja benzynowa czy sklep. Średnia pensja na wyspie to 36 tysięcy dolarów rocznie, a wszystko tam kosztuje znacznie więcej. Prąd na Chatham wytwarzają dwie turbiny wiatrowe i generatory na olej napędowy, a to przekłada się na koszt 5 do 10 razy wyższego niż cena prądu na głównych wyspach Nowej Zelandii. To samo dotyczy także wszystkiego innego, co sprowadza się z lądu. Najprostszym sposobem na relaks na wyspie wydaje się być wypicie drinka w pubie lub na świeżym powietrzu. Izolacja wyspy zmusza mieszkańców do kreatywności. Niektórzy wybierają się na polowanie, niektórzy na wycieczkę kładem do odległego miejsca w Chatham, inni jeżdżą konno, a jeszcze inni wybierają się na biwak.
Na wyspie działa kilka szkół podstawowych. Nie ma szkoły średniej, dlatego młodzi ludzie zmuszeni są dość wcześnie opuścić dom, udając się na główne wyspy Nowej Zelandii. Tam mieszkają w internatach przy szkole i odwiedzają rodzinę kilka razy w roku. Niektórzy później wracają do domu, by od razu rozpocząć pracę, jednak wielu decyduje się pozostać na kontynencie, bo możliwości rozwoju są tam znacznie większe. Jedyne, co w ostatnim czasie inspiruje młodych ludzi, to pojawienie się na wyspie komunikacji mobilnej i szerokopasmowego dostępu do internetu, dzięki którym mogą lepiej poznawać świat zewnętrzny. Takie miejsca bardziej nadają się na krótki odpoczynek i reset, który pomaga oczyścić głowę czy też zebrać siły, ale życie tam na stałe nie stanowi wyjścia dla każdego. Do tego pogoda, która pozostaje depresyjna, nie jest jak na rajskiej wyspie z ciepłym morzem i palmami przy plaży. Do ogólnej nudy dochodzą także wysokie ceny towarów, przez co miejscowi często podejmują się dodatkowych zajęć zarobkowych. Pomimo wszystkich wad, aura tych miejsc odizolowanych od wielkiego świata zawsze wydaje się fascynująca i nie brakuje pasjonatów, którzy chętnie mieszkają w tak małych społecznościach z dala od wielkich miast i ludzkiego zgiełku. To wszystko na dziś. Jeśli to wideo Was zaciekawiło, możecie je polubić i podzielić się opiniami w komentarzach poniżej. Do zobaczenia wkrótce.